Bigos z grzybami. Bigos z grzybami jest to świetna propozycja na świąteczny obiad. Grzyby, które wykorzystaliśmy w tym przepisie, to podgrzybki. Oczywiście można wykorzystać inne grzyby, na przykład prawdziwki, kozaki, ale i inne dowolne grzyby, które lubisz. Do przygotowania tego bigosu użyliśmy kapusty kiszonej, dość mocno kiszonej, ale można użyć też mniej zakiszonej. Do przygotowania tego bigosu potrzebne są następujące składniki. Kapusta kiszona, mięso wieprzowe, użyliśmy karkówkę, kiełbasa śląska, kiełbasa podwawelska, cebula, boczek wędzony, liście laurowe, ziele angielskie, pieprz, majeranek, smalec, sól, pieprz, koncentrat pomidorowy oraz grzyby suszone. W pierwszej kolejności musimy zalać wrzątkiem nasze grzyby i moczymy je przez dwie godziny. Następnie kroimy kapustę kiszoną, wcześniej jednak lekko odciskamy z niej wodę. Kroimy ją na mniejsze kawałki. Jak pokroimy, to wrzucimy do garnka i na razie zajmiemy się krojeniem wszystkich składników. Kroimy mięso wieprzowe, my użyliśmy karkówkę. Kroimy najpierw na dość grube plastry, a następnie w drobną kostkę. Teraz kolejny rodzaj mięsa. Kroimy mięso wołowe. Także kroimy w drobną kostkę. No i wrzucamy wszystko na talerz, ale osobno. Obieramy ze skórki kiełbasę. Kroimy ją na pół i znów na pół, a następnie w drobną kostkę. Wykorzystaliśmy kiełbasę podwawelską oraz śląską, natomiast można wykorzystać również inną kiełbasę.
Odkładamy kiełbasę na osobny talerz. Następnie odcinamy od wędzonego boczku grubą warstwę skóry, kroimy na plastry. Plastry kroimy na drobną kostkę. Wcześniej na cieńsze plastry, takie paski. Również odkładamy na talerz i kroimy w drobną kostkę cebulę. Odkładamy wszystkie elementy na osobne talerze, ponieważ każdą rzecz będziemy gotować i smażyć oddzielnie. Dolewamy wodę do kapusty kiszonej i gotujemy ją około pięćdziesięciu minut. Następnie smażymy boczek na patelni. Nie dodajemy żadnego tłuszczu, ponieważ wytopi się on z tego boczku. Smażymy do momentu, aż się zarumieni i wrzucamy do garnka. Następnie na tym samym oleju, który pozostał po boczku, smażymy mięso wieprzowe, również do momentu zarumienienia. W międzyczasie możemy pomieszać gotującą się kapustę. Po podsmażeniu wieprzowiny dodajemy ją do garnka. Następnie wrzucamy niewielką kostkę smalcu i smażymy wołowinę, także do momentu, aż się zarumieni. Po zarumienieniu wrzucamy do garnka. Następnie dolewamy do garnka z kilkoma rodzajami mięs wodę i dusimy. W międzyczasie możemy pomieszać kapustę, dodać do niej połowę przypraw, więc liść, ziele angielskie, pieprz. A drugą część dodajemy do garnka z, z mięsem. Następnie podsmażamy cebulę, tak aby się zarumieniła.
Gdy już się zarumieni, dodajemy ją do garnka, gdzie gotują nam się mięsa, ponieważ jest ich tam kilka rodzajów. Możemy dolać ten tłuszcz z patelni, lepiej będą smakowały. Mieszamy kapustę. Na koniec smażymy kiełbasę. Kiełbasę już smażymy za jednym zamachem dwa rodzaje. Kiedy ona się smaży, możemy szybko pokroić wymoczone grzyby na cienkie paski. Kiełbasę smażymy oczywiście do momentu, aż się zarumieni. Grzyby wrzucamy do kapusty. Kiełbasę również do kapusty i do tego wszystkiego dolewamy wodę, wywar, a także wszystkie rodzaje mięs, które dusiły się w garnku. Całość dokładnie mieszamy, doprawiamy majerankiem, gotujemy przez około trzydzieści minut. Co jakiś czas mieszamy. Możemy też dodać nieco wody po grzybach. Dodajemy również koncentrat pomidorowy, mieszamy. I to już jest czas, gdzie możemy doprawiać nasz bigos. Możemy dolać trochę wody spod kapusty, możemy dodać soli, pieprzu, wszystko do smaku. Tak wygląda efekt finalny. Bigos jest pyszny, idealny na święta. Tak więc polecamy wykonanie tego przepisu. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne przepisy na święta, Wigilię oraz wiele innych.